Gryzunia i lodowiec, czyli dalsza część przygód małej marmotki. Rozdział czwarty.
Wyruszyli z samego rana. Około południa las przerzedził się, po czym zmienił w puszystą zieloną dolinę. Po południu zaś przed zmęczonymi przyjaciółmi zamajaczyły skaliste brzegi Wilczego Jaru. Płynąca dotychczas po płaskim terenie rzeka spadała tu z łoskotem w dół, rozbryzgując wokoło drobinki tęczy. Gryzunia pamiętała wodospad jeszcze ze swojej poprzedniej wyprawy. Przyjaciele z ulgą przysiedli na porozrzucanych w poprzek doliny płaskich głazach. Wincent bardzo potrzebował odsapnąć. Nieprzyzwyczajony do wielogodzinnych wycieczek w słońcu, ledwo zipał. Gdy tylko wyciągnął zmachane łapy, żołądek przypomniał mu, że najwyższa pora na podwieczorek. Jak dobrze, że zabrałem ze sobą małe co nieco. Wyjął z kieszeni zawiniątko i ze zmiętej chusteczki do nosa wychynęło kilka tłustych ślimaków. Już chciał się skarbem dzielić, ale mina Gryzuni jasno dała mu do zrozumienia, że może zatrzymać całą przekąskę dla siebie. Marmotka wolała skubnąć koniczyny. Zielona dolina parowała wiosną. Grzejące się na sąsiednich głazach jaszczurki wystawiały szmaragdowe ciała na pieszczoty słonecznych promieni. Były zbyt rozleniwione, by łapać pobrzękujące wokół ich głów owady. W powietrzu unosił się słodki zapach niezapominajek. Wiosna rozleniwia. Oj tak, wiosna, wiosna. A potem lato. Lato? Gryzunia skoczyła na równe łapy. Zaraz będzie lato, nie ma co zwlekać. Z nosem przy ziemi ruszyła szukać przejścia przez rzekę. Wincent chętnie posiedziałby tak do wieczora, odkładając podziemną przeprawę na jutro. Burknął nawet coś o tym, jak to pośpiech nie przynosi niczego dobrego. Ale Gryzunia albo nie słyszała, albo udawała, że nie słyszy. Tunel, o którym mówił borsuk, a który w końcu znalazła spory kawałek drogi od miejsca, gdzie siedzieli, nie wyglądał zbyt zachęcająco.
Była to stara, zardzewiała rura z wejściem zarośniętym trawą i zatkanym odchodami. Chyba gronostaja. Miejmy nadzieję, że doprowadzi nas bezpiecznie na drugi brzeg, pomyślała marmotka, zabierając się do wygryzania blokujących drogę pędów. Dzień chylił się już ku zachodowi, kiedy otwór stał się wystarczająco duży, by zmieścił się w nim średnich rozmiarów borsuk. Marmotka nie chciała słyszeć o czekaniu do jutra. Ruszali teraz, natychmiast. Nawet jeśli rzeka nad ich głowami huczała, nawet jeśli łapki mieli zmęczone, nawet jeśli byli głodni i spragnieni. A co, jeśli przejście okaże się zatkane kawałek dalej? Nie damy rady odgruzować go w środku nocy, przekonywał Wincent. Utkniemy w pułapce. Miał rację. Wiedziała o tym. Ale Gryzunia bardzo nie lubiła, kiedy ktoś inny decydował o tym, co miała robić. Stali niezdecydowani, kiedy nad skalistego wąwozu dobiegło ich uszu odległe zawodzenie. Do samotnego wycia dołączyły kolejne i jeszcze kolejne. No tak, w końcu nie bez powodu nazywano wąwóz Wilczym Jarem. Gryzunia uległa borsuczym namowom. Tej nocy już nigdzie nie pójdą. Bez słowa wrócili pod osłonę lasu i tam, w miękkiej, pachnącej wilgocią ziemi, każde wykopało sobie własną jamkę z dwoma bezpiecznymi wylotami. Poranek powitał ich chłodem i świeżą rosą. Uważaj, żeby się nie zadrasnąć, pouczył Gryzunię Wincent. Zardzewiałe przedmioty bywają bardzo niebezpieczne. Marmotka gramoliła się do wnętrza rury, zupełnie nie zwracając uwagi na ostry jak paszcza lisa, najeżony zardzewiałymi gwoździami wlot. Ruszyła przez tunel, nie oglądając się za siebie. Zresztą nie było po co. Jak tylko Wincent podążył w ślad za nią, zatkał sobą cały otwór, blokując jakikolwiek dostęp światła. Wewnątrz tunelu zrobiło się zupełnie czarno.
Pomimo iż teraz prawie nic nie widziała, gryzunia nie zwolniła tempa. Nie do końca wyliniałe zimowe futro chroniło ją i izolowało od nieprzyjemnego dotyku wilgotnego żelaza. Wokoło cuchnęło zgnilizną. Marmotka truchtała przed siebie, gnana pragnieniem jak najszybszego opuszczenia tunelu. Nie była pewna, czy dudnienie, które wypełnia jej uszy, to huk płynącej nad głową rzeki, czy też bicie jej własnego serducha. W końcu w oddali zamigotała jaśniejsza plamka. Widzę wyjście! Krzyknęła gryzunia i przepełniona nagłą radością potężnie gwizdnęła. To był błąd. Gwizd odbił się od ścian tunelu i ogłuszył ją. Au! Lewe ucho aż trzeszczało. Musiała ziewnąć chyba ze dwadzieścia dwa razy, żeby je w końcu odetkać. Kiedy wreszcie dotarła do wyjścia, po drugiej stronie rzeki, dyszała i prychała jak stara lokomotywa. Ale była cała i zdrowa. Z radością wyskoczyła z zatęchłego tunelu na świeże powietrze. Niech żyje wolność! Zawołała. Tideli bum, bibeli bęc! Do tego ani jednego złamanego pazura, ani zadraśnięcia. Po skończonych dokładnych oględzinach gryzunia była gotowa do dalszej drogi. No to ruszamy! Chwila, moment. Ale gdzie jest Wincent? Rozejrzała się wokoło. Halo! Wsadziła pyszczek z powrotem do wnętrza rury. Z czeluści odpowiedziało jej bardzo odległe mamrotanie.